Cześć, witam Cię. Piotr Natonek, Sklep Aktywnych. Często klienci zadają nam pytanie, jak zmierzyć pas biegowy. W tym odcinku, w tym materiale pokażę Państwu, jak to wykonać. Do tego celu będziemy potrzebować metr, długopis i kartkę papieru, aby zapisać te wymiary. A więc na początek yy, na yy, pasie znaczymy dwa odcinki, dwa punkty, przepraszam, dwa punkty, jeden z przodu, a drugi z tyłu punkt. Następnie mierzymy długość dokładnie pomiędzy nimi, jaka jest. Ok. I spisujemy ten wymiar, który otrzymaliśmy pomiędzy tymi punktami na kartce. Następnie przesuwamy tak, aby ten punkt znalazł się nam z tyłu. Tak, teraz mamy ten punkt z tyłu. I następnie kolejny punkt zaznaczamy z przodu bieżni. I znowu ponawiamy czynność, czyli mierzymy odległość pomiędzy tymi dwoma punktami. I tak samo zapisujemy ją następnie na kartce. No i jeżeli wykonamy dwa pomiary dwóch odcinków, to za chwileczkę powinniśmy dostać ten pierwszy narysowany punkt. O, on jest w tym miejscu. I teraz nam mamy ten trzeci odcinek już taki dużo krótszy. Tak będzie także w Państwa bieżni. I tak samo mierzymy ten krótki odcinek, zapisujemy na kartce i łączny wymiar tych trzech odcinków da nam obwód pasa. Oprócz obwodu potrzebujemy także szerokość. Tutaj sprawa jest bardzo prosta. Mierzymy tylko yy, szerokość tego pasa, jaka jest jego, jego wymiar. Yy, jeżeli chodzi o obwód pasa, możemy go skorygować, yy, z, biorąc pod uwagę tylną rolkę. No i tutaj bierzemy pod uwagę to, czy pas już jest na tyle naciągnięty, że ta rolka jest na końcu praktycznie, na końcu mocowania i nie ma już praktycznie możliwości regulacji, czy jest w jakimś położeniu na przykład na środku. Jeżeli położenie tego wałka jest przy samym końcu, śruba jest mocno, mocno wkręcona, to oznacza, że powinniśmy odjąć od dwóch do czterech centymetrów. Dziękuję Państwu za uwagę. Zapraszam do komentowania.